Siemaneczki, ziomeczki. Ja, ale będą vlogi z różnymi montażami może, ale też będę mowa oczywiście główną serią, czyli Clash Royale. Będziemy różne giereczki pykać, różne rzeczy robić w Clash Royale. No i myślę, że wam się spodoba. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie. Dzięki za szesnaście subskrypcji. To jest coś świetnego, że dobiliście szesnaście subów. I dzisiaj chyba sobie pykniemy dwa versus dwa, to by było fajnie. Żadnego mojego kolegi nie ma z friendów, więc quick match. Kurczę, coś słabe dzisiaj jest net, nie? Kurczę, nie wiem, czy typ nie będzie za szybko rozpoczynał i kurczę, zanim mi to się załaduje, nie, to on już dawno mi zniszczy jedną, dwie wieże, nie? Tego szybko, szybko, szybko. Taka arena pierwsza. Aha, dobra. <laughs> Aha, zapomniałem, że my gramy dwa w dwa. Boże, o Boże, o Boże, ale mają atak. Holy shit. Co się dzieje? Ale ludzi. Okej, mój... Ale on niszczy. Ten, ten. Wizard. Kurczę, ale porobili. Lekkie lagi. Pyk. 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 Jep, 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 jep. Dobra, Giant porobiony. Ładny rage. Dobra, spoko. Mm, co by tutaj dać na nich? Dobra, spoko, uliczkę i tutaj jeszcze muszkieterka, to łatwo sobie to zniszczą. Mm. Dzisiaj ogólnie sobie zrobimy z dwa odcinki z Clash Royale. Kurczę, no dwie uliczki. To zrobię... O! Ty, poradzili sobie. Kurczę, Warrior, kurde, nie zauważyłem. No, w tym samym momencie postawili to, co ja. Wizarda i troszeczkę porobiony został. Ale Prince sobie spokojnie z tym poradzi. Jep. O, fuc. A dobra, spokojnie sobie poradzili. Teraz lecimy z Baby Dragonem. Teraz Prince jest tankowany, dlatego on nic mu damage'a nie zabierze, nic go nie zabije. Spoczko. Dobra, P K to jest słaba trochę karta, dlatego spokojnie sobie ją porobimy. Tutaj strzałeczki. Dobra, spoko.
Dobra, spoko. Jakby tak Pekka był w miarę ten, w miarę szybki, nie? To, to była mega karta, nie? Ale tak to. Jep, jep, dobre. Jep, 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 jep. Tutaj lightning na tego pyk. No, nie gadaj, że on nie zginie. Nie gadaj, że on zdąży. Fuck sake. Y, Prince, Prince, Prince. Szybciutko walniemy mu Prince'a. Pyk. Pyk, jeden, dwa, trzy. Teraz szybciutko arrołeczki. Lecimy z tym. Barbarianki. Kurczę. Postawił tego Prince'ika. Teraz na Prince'a pójdziemy strzałeczkami. Ten Prince porobi to. Teraz my damy jeszcze Baby Dragon, albo nie, Warriora. Znaczy Wizarda, boże, jak mi się myli. Teraz oni porobią to i chyba G G. Tak jest. Jeszcze raz. Jeszcze raz walnijcie w to. Jeszcze raz i G G. Good game. Uh. Dobra, widzimy się w kolejnej partyjce. Dobra, mamy kolejną areneczkę. Dobra, tutaj to. Archerki, Wizardki. Dobra, mają Prince'a. Arrołki teraz pyk, to pozamiatają. Fajnie, że ma barbarianki, to w miarę nam pomoże. Ja też mam, ale nie używam ich. Za bardzo mi aktualnie do mojego decku nie są potrzebne. Dobra, ten tam Prince'a daje. Dobra, to ja też tam dam Prince'a i spróbujemy. Ajajaj, beczuszka. Pyk. Pyk, jeden, dwa, trzy. Spoko. I jeszcze Prince'ik. Pyk, yeah, mamy to. Zniszczył to. Pyk. Muszkieterka, bardzo dobra karta. I pyk. I pyk. Ale te minionki, te minionki, te minionki, Jezus. Maria, ten Baby Dragon się zaczy... De Hogiem, kurczę. Hmm, co by tutaj użyć? Jep. Wizard tam. Tutaj pomagamy archerkami. Go tam obią. <gasps> Prince, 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 Prince. Uważaj na Prince'a. Masz coś, jakąś kartę? Dobrze, że mam minion horde. To spokojnie porobi Prince'a. Dobra, spoko. Teraz tu dajemy, nie wiem co, balona. Kurczę, on przecież, a Baby Dragon go porobi. Ale jeden hitek, jeden hitek, balon, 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 balon. Jest, dobra, będzie. Fuck sake. <gasps> Uważaj! Patrz, Prince! Prince! U, ej! Halo! Kurde! Boże, przegraliśmy. Kurczę. Kurczę. Thanks. Aha, Boże, co ja gadam. Good game. Oczywiście good game. No i chyba musimy się już na dziś pożegnać. Do usłyszenia, do następnego odcinka i pa!